No dobrze, więc w mojej nagrywarce, czyli Mobizen, którą bardzo polecam. Wiem, że i tak mi za to nie zapłacą. Pogrzebałem trochę w ustawieniach i mam nadzieję, że filmik będzie miał dobrą grafikę i że nie będzie się tak zacinał. Od razu mówię, że pousuwałem trochę filmików, oczywiście nie z YouTube'a, ale moje... To znaczy film się może urwać z powodu braku miejsca, dlatego jak film się urwie, to proszę wybaczyć. W tym filmie to będziemy sobie 50 coinów. Tutaj sobie zagramy parę gierek Gale'em. Pośmiejemy się z polskich TikToków. O ty! Patrzcie, jaki byczku! Oj, nie byczku, -1. Kto zna mema z byczkiem, zostawia subika na kanale i łapkę w górę pod filmikiem. Z byczkiem. Oj, nie byczku. Dużo bije. Byczku, chcesz młotkiem do kotletów? Swoją czapuncję piękną. Chcesz młotkiem do kotletów? Bum. Młotek. Please. Jest. Żyje. Dobra. Muszę zadać 60 tysięcy punktów obrażeń dla tych parówczaków. O, wrogów będziemy nazywać parówczakami. Trochę ściszę grę, żebyście mnie dobrze słyszeli. Słyszeliście dobrze, to szkoda, tak? 60 tysięcy? Tak, 60 tysięcy. No ogółem wracam do nagrywania filmów codziennie. Miałem przerwę i nie mogę ich podać. Po prostu miałem przerwę. Będą się pojawiać regularnie. Dziękuję. No, otworzył mi skrzynkę, byczku. Fajny byczku. Siema, byczku, dawaj, kolegujemy się. O, ja ci walnę emotkę Franka, jak będę mógł. Ej, co ty? O nie, byczku. O nie, cholercia!
Jasna. Pięknie to zrobiłem. O, nie zrobiłem tego pięknie, przepraszam. Przepraszam, moi widzowie, nie dałem rady. No, obczajmy sobie lobby nasze. To byłem już. Te kolejne nie, jeszcze nie. A w ogóle czy tylko ja niedawno dopiero zauważyłem, że przedłużyli arenę pucharów aż do 50 tysięcy pucharów. I tutaj jest jeden. A ta liga, którą ja mam, kończy się na 5, tak? Tak, czyli arena pucharów jeszcze będzie przedłużona. No, ale może zagrajmy z... Nie no, obiecałem wam, że dobiję te 50 coinów, to dobiję. Później sobie zagramy jeden czy dwie gierki Gale'em. No i ten. No i się pośmiejemy z polskich TikToków. Jaki byczku mocny. Wiem, zagram tym byczkiem. Dobra, muszę przestać mówić byczku, bo mówię za dużo razy byczku. O. Mam tutaj tego śmiesznego koleżka, to nim zagram. Ogółem zacznę nagrywać Fortnite'a na komputerze. Tylko na razie nie mam jak tego robić, ale będę dla was nagrywać na komputerze. I mam nadzieję, że seria z Fortnite'a przyjmie się ciepło. Nie jestem zbyt dobrym graczem, jestem bardziej takim graczem jak Jaworski albo Manojek, których możecie znać. O ty, chodź byniu. Powiedziałem byniu, a nie byczku. Haha, oszukałem system. O ty, byniu. Prawie byczka wysadziłem. No więc tutaj gierkę już raczej wygrywamy. Chociaż nie wiem, wszystko się może zmienić. Pamiętajcie, nie mówcie hop, póki nie skoczycie. Może się to źle dla was skończyć. Co? Co ten gościu ma za nick? Gość, ten byczko jest normalny? To nie wiem, nie wiem. Ale zapraszam na... To znaczy ten... Filmiki na YouTube z kamerką będą się pojawiały od wbicia 20 subów. Albo od wbicia 50 subów.
A jeżeli chcecie zobaczyć moją twarz trochę wcześniej i na TikToksa wujek Oskar. Dobra, elo byniu, Byniu. Co tam, gdzie twój byniu? Twój byniu, co nie? Pum. Ultem pięknie dojechana. Właśnie sobie zdałem sprawę, że zużyłem ulta. O. W ogóle legendarny, bo on ma za dużo wszystkiego. Tutaj pucharki wbite i pieniążki odbierane. Zadymiarze, Gale, handlarz Gale. Handlarz Gale najlepszy. Handlarz Gale'a to musicie sobie kupić konto z handlarzem Gale'em, bo jak macie Gale'a i nie macie handlarza Gale'a, no to nie możecie grać Gale'em. No oczywiście mogliście, jeżeli mieliście karnet zadymiarski w tamtym sezonie. Ja miałem sobie, tak powiem. A dzięki wam mogę go zdobyć nawet w tym sezonie, ale raczej to jest nieprawdopodobne. Ale za to będę mógł go zdobyć za jakieś dwa sezony. I to wszystko dzięki wam. Byczki. Mam 15 byczków. Co? Jakim cudem? Bo nie no. Patrzcie, jak się w wążu wkurzył. No nie polecam. A i pamiętajcie, że się z wami trochę wcześniej, ale żegnam. Dlatego, że nie wykluczam sytuacji, gdzie zabraknie mi pamięci i się filmik urwie. A wtedy będę musiał wrzucić part 2. Będę musiał wyrenderować ten filmik. Później usunąć z Mobizena, nie z YouTube'a. I nagrać kolejny filmik. O ty! To jest dla mnie... Ale było blisko. Ale było blisko i niebezpiecznie. Bezpieczeństwo. Bardzo duże niebezpieczeństwo, byczki. Uważajcie, jak sobie idziecie ulicą na niebezpieczeństwo. Może być wszędzie. Nawet, kurde, w tym krzaczku tutaj. O, widzicie, jaki byczku wyskoczył na mnie. Już nie ma tego byczka. To co, oddajemy dla gościa wina? Wiem, jak będzie w tym krzaku, to oddajemy.
Wiem, jak będzie w tym krzaku, to mu nie oddajemy wina. O, jest w tym krzaku, no. Co te miny mają mi niby zrobić? No i nic mi nie zrobią, byczku. O, chodź do burzy się wepchnę, jestem geniuszem. Bum! Byczku w burzy. Gościu, dasz mi kolejnego ulta? Gościu, ja chcę tylko ulta. Gościu. No nie, no zginął. Ale szkoda. A tak w sumie to jego sprawa. Mógł mnie nie atakować. Miałbym więcej życia. W sensie i tak by przegrał. Ale może jakbym nie wziął jakiegoś zaskoczenia, no to by to wygrał. No dobra. To teraz trzy pierwsze TikToksy, jakie zauważę, oglądam je sobie. Tutaj, jeżeli widzę ten film dla ciebie, no to daj proszę serduszko. Jestem ładna albo ładna. Dobra, daję serduszko. Moi hejterzy po 4 kile. Ja ciebie nie hejtuję ani nie obserwuję. Gdy nie masz z kim beatboxować. Ja chcę zobaczyć oryginalny film.
And cats and boots and cats.
Boots and cats and boots and cats.
Okay, now. Okay.
No takie, okej, takie pierwszy TikTok. 10 na 10, drugi TikTok. I 10 na minusie na 10, bo nie lubię takich filmów. No to ja się z wami żegnam. Cześć, cześć!